Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z serii Demonstracja. Dzisiaj zagramy sobie w świeżutką grę Banished, stworzoną przez studio Shining Rock Software. Stworzona oczywiście przez jednego człowieka i pogramy sobie na moim już troszkę zaawansowanym save'ie. Chyba doszedłem tutaj najdalej, jak się kiedykolwiek mi udało. To jest moje miasteczko. Welcome to my crib. Tu jest mój cmentarz, a na razie wszystko jest statyczne. O, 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 dziecko się urodziło. Uuu. Okej, zwiększymy priorytet tego miejsca, aby troszkę szybciej zsuwali tutaj. Śpieszmy się kochać owce. Tak szybko odchodzą. O nie! Mało firewoodu. Co my teraz zrobimy? E, tam sobie jakoś poradzą gnoje. To nie pierwszy raz, kiedy takie coś musieli sobie poradzić. Czemu tutaj w ogóle leżą rzeczy przed moim... No. Nie rozumiem tego. Kopcie, kopcie, zbierajcie mi. Widzicie te jelenie? Naprawdę, one są takie denerwujące. Wrum, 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 wrum. Cały dzień na rybach. A teraz stop!
Teraz węgorz, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na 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 na.
Zima ponownie zaskoczyła drogowców. Jedyne z czego brakuje w tej grze, to chyba jest model bitewny. Ale jeżeli chodzi o to, to mała historia związana z tą grą to to, że ci ludzie, którzy tutaj mieszkają, to są po prostu wygnańcy z jakiejś wioski i próbują przetrwać w dziczy, dlatego nie ma tutaj nikogo takiego towarzyszącego im w tym wojażu. O, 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 blacksmith się zrobił! Drugi blacksmith. Idealnie. Mam pełno logów, no. Róbcie to drewienko. Komuś jest zimno? Jak to może być zimno komuś? Nie rozumiem tego. Ty, mały. Nie podskakuj, ziomek. Masz 60 lat, ale to ci się nie zwalnia z żadnych obowiązków. Tym jest zimno? Przecież firewoodów... A, tu mamy tego kolesia, który kopie nam firewood. Jest jeden na jedną instancję. Znaczy, na jedną instancję. No i mam dwóch takich, którzy mi tam siekają to drewno. Powinno być wystarczająco. Jednej osobie jest na razie zimno. Już nie jest jej zimno. Mam nadzieję, że przyodziała się w porządne ubranie w końcu.
Owieczki się pasą. Dwóch farmerów, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Na cmentarzu 25 ludzi już leży, ups. Ale to tylko ze starości, tylko ze starości, zapewniam was. Czemu tym jest zimno? Przecież mam... Rage. I mamy wiosnę. 17 roku. Bardzo pięknie, bardzo pięknie. Nasze śliweczki się dojrzewają. Sadzą nam tutaj na polach jakieś fajne kapuściki. Squash to nie wiem, co to jest, nie pamiętam. Tykwa. Być może. Ale nie jestem pewien. Budynki są, ludzie mają gdzie mieszkać. Ten nigdy nie dostaje wystarczającej ilości skóry, więc zapobiegniemy temu i postawimy kolejnego huntera. Chociaż mamy ich już dużo. Tutaj mamy Forester Lodge, a tutaj mamy Gatherer's Hut. Gatherer's Hut zbiera nam grzyby, rośliny oraz takie różne śmieci do jedzenia. A Forester Lodge ścina drzewa oraz sadzi drzewa. I jak będziemy ciągle sadzić drzewa Foresterem, to ciągle będzie renowacja ekosystemu i ten Gatherer's Hut będzie miał infinite jedzenie. Prężnie rozwijające się miasto o nazwie Wormlight. Widok z góry. O, o, o! Merchant! Merchant! Kupić trzeba wszystko, preorder od razu. Ale tutaj. O nie, umierają mi ze starego wieku. Znaczy old age. Znaczy, no, z sędziwego, nie starego. Jelonza the farmer was squashed by a rock. Jakim cudem farmer mógł zostać zgnieciony przez kamień? I możemy się spokojnie rozwijać. Tak jak papier toaletowy. Kill streak. Powinniśmy już dostać jakąś atomówkę. Dobra, lecimy z tym koksem. Co mnie obchodzi, że jest ci zimno? Ciesz się z tego, co masz. Doceniaj to, co ode mnie dostajesz. Pracuję jak mogę, no. Wyrozumiałości. No i bardzo dobrze, prawidłowo. <laughs> Oj, za chwilę nam się miejsce na cmentarzu będzie kończyć. O, nie, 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 nie. Musimy budować tutaj kolejny storage barn. To miejsce, w którym magazynujemy nasze żarełko. Śpieszmy się kochać ludzi w Banished, że tak szybko odchodzą. No przestańcie umierać. Nie mam czasu na wasze ceregiele. Ach, jak to pięknie jest patrzeć na swoją wioskę i widzieć, jak tak parnie, jak tak pięknie ludzie marzną.
Oczywiście merchant już odjechał. Nic nie kupiliśmy. Dobrze ci tak. Miałeś złe ceny. Wypierdzielaj. Bo cię znajdziemy. I już nie będzie tak fajnie. Ja postawić wam domki, a wy mi je zrobić. Dobra. Dobra. Killstreak po raz trzeci. Pięknie prosperujące miasto o nazwie Wormlight. Tym pięknym akcentem, moją zamarzającą prawie wioską, zakończę ten odcinek demonstracji, mówił dla was Piotrek. A to była gra Banished.